Witam w pierwszym odcinku z gry Jack Smith. Uznajmy, że to jest mój urodzinowy odcinek. Wczoraj nagrałem z Shakes and Fidget, ale coś nie wyszło. I po prostu nie udało mi się nagrać. Nie mogłem w ogóle na YouTube przesłać. Miałem teraz pomysł z Polem, żeby nagrać wam o tą grę. Zamiast takiego w designach. Jakąś tarczę. Peacemaker. No to się może z tym ją zrobimy. Tu maczug nie uda mi się kompletnie zrobić na 100%. Z prostego powodu, że bez myszki się ciężko, ciężko robi. Ponieważ czasami sobie palcem wskazującym. No zobaczycie to. O co mi chodzi. Profesjonalnie już robię łuki. Miałem z tym problemy, ale teraz... No, dalej. O, to ten moment jest gorszy. Muszę go użyć tak, jak jest tutaj w Spike Design. Tylko że... No właśnie. Skupienie ekstra odpalone. No, gdyby nie ten środek. Co by tu dodać? To, niech będzie. Później możemy dać to. Cholera. I na końcu to. I finish. No, 92% construction, widzicie? Gdyby nie to, że... O Jezu, dzida. No nie trzeba najwięcej materiałów. Najwięcej mamy lodowych, więc... Cyk, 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 cyk. To już zacznę sobie pikę. Cyk, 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 cyk.
W ogóle nie wiem. Nie wiem, czy to chodziło o moją poprzednią nagrywarkę, czy o co. Powróciłem w ogóle do mojej pierwszej nagrywarki. Filmy będą wychodziły tak w 720p. Może to nie będzie to 1080 i albo 2K. Ale tak chyba będzie zdatne do oglądania w ogóle. A tak na marginesie, co ja to mam jeszcze zaznaczone? Co mam? Co ja jeszcze już robiłem? O, jakiś kotek tutaj do mnie przyszedł akurat. Nie no, bez sensu. Nie ma żadnych wodnych. Daję to. Daję to, bo ładnie wygląda. O, lód! Jest! Garem. I uwaga, będzie wszystko 100%. Wszystko 100%, mówiłem. I teraz będzie jednocześnie ten łuk zadawał też obrażenia wodnym przeciwnikom. O kurde. Trochę mnie się polało. Dobra, i teraz tak, pierwszy. Idzie to. Później idzie GW14. Cholera. Później idzie to, jeszcze gorzej. Później idzie to. Później idzie to. Ja pieprzę i na końcu idzie to. No kurna mać. O, tarczownik, jest! To robimy tarczę, ludzie. Tylko z czego ona jest robiona? To muszę najpierw sobie spojrzeć. Czy nie rozjechał? Steel. Stal, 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 stal. Stali to mam od wała. A, niech będzie złoty łuk. Ziup, ziup, ziup. Bo to mi się nagrało. Wtedy zrobiłem odcinek około 22-minutowy. Gdzie może teraz będę się tym razem trzymał tych 13-15 minut. Ma odpalone skupienie teraz. Idealno. I może już tego. W tym miejscu. Kurde, nie w tym miejscu. Nieważne. Ale zrobiłem to.
A teraz co zrobić z tobą? Ta gra ma też często jakieś bugi graficzne, które mogę naprawić tylko poprzez wygaszenie i odgaszenie ekranu. Ale nie wiem w sumie, po co ja się tak głośno drę, przecież mikrofon mam tuż pod pyskiem. W słuchawkach. W te ostrza musiałbym trochę zainwestować. Perfect. Samochód oczywiście musi gdzieś tu przyjeżdżać. I odblokowałem nowe pociski. To są pociski naprawiające sprzęt całej drużyny, ponieważ w tej grze nie ma czegoś życia moich żołnierzy, wojowników, którym ja tworzę broń, tylko wytrzymałość ich broni. I gdy ona się zepsuje, to oni uciekają, dlatego trzeba robić jak najwięcej życia im dawać, jak najlepszej jakości. I to mi teraz pozwoli ich naprawiać przy okazji. Znaczy jak skutecznie. Dobra, no, dość skuteczne to jest. Po co ja to robiłem, skoro nie ma za bardzo zniszczonej broni? O Jezu. Ogień! Płoń! Nie no, zrobiłem to na tyle im dobre bronie, że nie potrzeba naprawiania. Ja to mówię, że nie potrzeba, jeszcze czterech przeciwników jest. O nie, to są ci. Oni dużo biją. No, oni zjechali im prawie pół HP. Okej, szykuję się na naprawę. W sumie już teraz to zrobię. O, jednak to nie aż tak mocno naprawia. Czyli że naprawę powinienem używać często? Czy tylko przy takich silnych przeciwnikach?
Tylko przy silnych przeciwnikach. I najlepiej jak najczęściej. Myk. Jeżeli się ukończy poziom dany i zbierze się tą ostatnią skrzynkę, to oprócz tam bonusowych jakichś przedmiotów, surowców oraz części do broni, dostaniemy taki oto zwój. To jest plan na nową broń specjalną, która ma tam różne efekty w zależności od broni. Jeszcze nie mamy nowej broni? Ale słyszałem, że będzie. Okej, dużo zwykłych przeciwników, jeden wodny. O, pikę mam nową. I super, na razie tylko to mogę tworzyć. Standardowo, gościu z maczugą. Nowy rodzaj topora niedługo w ogóle dostanę. No, dajcie mi to jeszcze cztery więcej osoby. Jeszcze cztery osoby zostały, nie umiem się wysłowić czasem. No, witam, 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 dawaj, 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 dawaj. Skrzydlaty. No, bo czekam z tym moim młotkiem. Przechodzić, przechodzić. Chcę wiedzieć, co ma następne już robić. Dobra. Pompa, pompa, pompa. O, akurat teraz kiedy jeszcze robię broń, no kur... Nóż! Nigdy nie umiem tego wymierzyć. Dobra, jedna tu. Druga tu. Ta tu. Ta tu. Ta tu. Ta tu. I ta tu.
O. Perfekt. Tam delikatne odchylenie na końcu. O! O kurde! Nie, to skrapuję. Ja skrapuję, odzyskuję surowce. I sobie gościowi ten miecz. Na wodę. No, niech przyjdzie już ten jeszcze jeden. Łuk. Topornik, dobra. Szybciej, szybciej, szybciej. No, dalej, ja chcę jeszcze tą walkę rozegrać i skończyć odcinek. To będzie profesjonalne tworzenie broni w ekspresowym tempie. Z tego powodu, że wczoraj miałem urodziny. Możecie mi wpisać 100 lat pod tym odcinkiem. Chciałem wczoraj nagrać, wczoraj wrzucić. Ale wyszło jak wyszło, no. Co ja poradzę. Podkreślam, to wina sprzętu, nie moja. O Boże, super tworzenie w ekspresowym tempie. Lekko chropowate, ale tak zwany golden shot. No to strzała, złoty strzał. A byłoby to wszystko na 100%, dobra. Teraz szybko ty. Na końcu ty.
To jest profesjonalne tworzenie broni. Perfekt, perfekt, perfekt. O! To już dochodziło do tej niebezpiecznej strefy. No tu też ciężko bez myszki klawiatury grać. Kurde. Trochę się chłodno robi. Dobra, jedziemy. To trzeba już wygrać. To nie ma bata, że to było do przegrania. Przepraszam, jak coś, jak szuram mikrofonem, czy to jest w stylu. On oparty jest na mojej kurtce. A ja przewracałem głowy, szuram tym mikrofonem. Trzeba ostrzędnie. Yep. Dobra, marnowanie to było. No szybko, bomby leczące.
Bo topornik nam padnie. Leczonko.pl. Najlepsza strona medyczna w Polsce. Chwila, ci bardzo dużo zjeżdżają. Wszystko złote. Leczonko. I bombka. Ech, no dobra. Będę się tu już z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. 16. Party Healer. I cześć. To będę tworzył już niedługo.